Witam Cię na moim kanale Wołanie Intuicji. Ja mam na imię Danusia, a to jest wrześniowy cykl wypracowania sobie ciszy, czyli wprowadzenia nawyku medytacji do codziennego życia. To jest dzień medytacja numer 21, nagrana troszeczkę wcześniej ze względu na plany rodzinne. Zamykająca trzeci tydzień poświęcony myślom, emocjom, poświęcony żywiołowi powietrza. I dzisiaj zapraszam Cię, żeby poczuć lekkość. Pracowaliśmy dużo, żeby uwalniać to z ciała, co jest niewspierające, co już do nas nie należy. Jeszcze raz podkreślę, że nie ma złych emocji, nie ma negatywnych emocji. One mają inną barwę, inny smak, ale wszystkie są potrzebne. Nasza dusza pragnie doświadczać i to właśnie przez tą paletę barw, emocji, to jest dla niej największa uczta. <laughs> Natomiast co jest ważne, to dusza się nie przyzwyczaja do tych myśli. Ona nie potrzebuje ich ciągnąć. I bo jak będzie chciała znowu czegoś spróbować, to sobie weźmie na świeżo, poprosi, żeby w tym wcieleniu albo w następnym wziąć sobie na świeżo. Nasz umysł ma tendencję do przyzwyczajania się, do stabilizowania, spłycania, do bycia w tym, co jest znane. I kiedy na przykład jesteśmy w długim okresie jakichś, no nazwijmy to nieprzyjemnych, gorzkich emocji, to umysł zaczyna się do tego przyzwyczajać i zaczyna to traktować jako swoje naturalne środowisko. I dlatego często ciężko jest uwolnić się z tego, mimo że czujemy, że właśnie nasza dusza już woła, hej, no daj mi coś innego do jedzenia. Boimy się tej zmiany, mimo że ona jest na lepsze, bo umysł będzie trzymał nas w tym, co jest znane, bo to jest bezpieczne. Powstają również uzależnienia od tych emocji. No i jak to uzależnienia, kiedy zaczyna się uzależnienie, to ono nie jest świadome. I wspaniale, kiedy potrafimy sobie uświadomić, czy uzależnienie od substancji, czy uzależnienie od emocji. No bo jakby nie patrzeć, idąc dalej w tą stronę chemiczną, to emocje powodują w ciele zmiany chemiczne, zmiany hormonalne. No i my też od tego się będziemy uzależniać. I to nie jest wybiórczość. To nie jest wybiórczość, to jest naturalne, że to, czym zostajemy karmieni przez dłuższy czas, zaczynamy przyswajać, akceptować, adaptować się do tego, a później zaczynamy tego łaknąć. Także szanujmy wszystkie emocje, pozwalajmy wszystkim emocjom przychodzić, ale również pozwalajmy im odchodzić. Emocjom, rzeczom, ludziom, wszystkiemu. Wszystkiemu. Okej. To idźmy w tą lekkość. Możesz przyjąć wygodną pozycję i tutaj akurat zachęcam do pozycji leżącej. Może być Ci o wiele łatwiej, możesz o wiele mocniej odczuć tą zmianę, tą lekkość. Także jeśli masz tą przestrzeń, to możesz się położyć, a jeśli już siedzisz, to dobrze, zamknij proszę oczy. Trzema głębokimi wdechami i uwalniającymi wdechami zostawiamy świat codzienny. Przenosimy się do wnętrza nas. Teraz Swoje ciało. Pozwól mu unormować oddech, a ty skup się na czuciu całego ciała. Możesz je przeskanować. Możesz poszerzyć świadomość, czucie swojego ciała od centrum na boki. A możesz po prostu poczuć je naraz. Wybierz to, co jest dla ciebie odpowiednie na ten moment. Poczuj każdy mięsień, każdą kość, każdy włos, żyłę, każdą komórkę krwi, tlenu. I poczuj teraz jeszcze mocniej miejsce, w którym twoje ciało ma kontakt z podłożem. Jeśli siedzisz płasko na podłodze, to będą niektóre części nóg, pośladki. Jeśli leżysz, to które miejsca od pięty po głowę, które miejsca dotykają podłoża. Jeśli siedzisz, to mamy stopy. Możemy również wliczyć tutaj część nóg, pośladki, bo one również dotykają powierzchni. Jeśli masz plecy oparte, to jak najbardziej te wszystkie miejsca, które przylegają na chwilę obecną do czegoś gdzieś, poczuj je jeszcze mocniej. Poczuj, jak przepływa tam elektryzująca, ciepła energia, która cię trzyma przy tej powierzchni. I teraz powoli przenoś uwagę z całego swojego ciała właśnie w te miejsca styczności, czyli ta ciepła, elektryczna energia przyciąga do siebie skupienie z całego ciała. Poczuj to w taki sposób, jaki do ciebie przychodzi.
Teraz ta elektryzująca energia znajduje się między tobą, a między tą przestrzenią, z którą miałeś styczność, czyli powstaje taki centymetrowy odcinek, taka przestrzeń pomiędzy tobą a powierzchnią, a podłożem, ale tam cały czas znajduje się ta energia, ona cię trzyma, jest takie pole elektromagnetyczne. Trochę działa jak szyny super szybkich pociągów. One tak naprawdę lewitują nad tymi szynami, nad tym torem. Poczuj taką energię. I kiedy będziesz gotowy, gotowa, poproś na przykład mamę Gaję, żeby zabrała tą energię, żeby wchłonęła się ta energia w podłoże, a ty z kolejnym wdechem, on może być troszeczkę głębszy, oderwiesz się od tej przestrzeni. I momentalnie czujesz lekkość swojego ciała. Tak naprawdę twoje ciało jest jak powietrze. To jest jak taki balonik o bardzo cienkiej powierzchni, który ma formę twojego ciała i on już po prostu się unosi. Nie jest niczym przyczepiony, nigdzie zakotwiczony. Po prostu się unosi.
Może lewitować kilka centymetrów nad ziemią, kilkanaście, kilkadziesiąt. A może wznosić się wysoko w górę, w bezkresne niebo, w kosmos. Jesteś tylko świadomością w tym baloniku, który zaczyna tracić swoją formę. Stapia się z powietrzem, staje się powietrzem, ma lekkość powietrza. I jeśli pojawiają się jakieś myśli lub emocje, to spójrz na nie jak na chmurki i daj im przepłynąć. Nie zostają w obrębie naszej świadomości tutaj. W obrębie Twojej świadomości jest bezkresna przestrzeń, lekkość i Twoja świadomość. Nie jesteś ciałem, jesteś energią świadomości, bezkresną, wolną i lekką. Jeśli coś pojawia się w tej przestrzeni, się temu przyglądasz, dajesz ulecieć, napawasz się samą lekkością, istnieniem samej świadomości.
Zacznij skupiać się teraz na swoim oddechu. Pozwól świadomości wrócić do formy swojego ciała, Twojego ciała. Poczuj, jak wpływa w Twoje ciało, wypełnia głowę, szyję, ramiona, ręce, klatkę piersiową, brzuch, miednicę, uda, łydki, stopy. Poczuj, jak w Twoim ciele krąży krew, jak przepływa powietrze, jak bije Twoje serce. Poczuj, co dzieje się na Twojej skórze. Poczuj temperaturę na swojej skórze. Weź 3 głębokie wdechy i 3 relaksujące wydechy. Otwórz oczy i już w 100% jesteś z powrotem tu i teraz. Jak tam? O, u mnie błogo, lekko. Mimo, że musiałam się skupiać tutaj, mam takie przyjemne urządzenie, klepsydrę, którą staram się, no muszę być uziemiona, staram się odliczać ten czas, żeby Żeby było w miarę długo, w miarę krótko, ale i tak poczucie tej bezkresnej świadomości, tego jednak pozostawienia ciała jest bardzo uwalniające. Ja nie wiem jak ty, ale ja właśnie wtedy najbardziej czuję, jak razem z ciałem zostają wszelakie emocje i wszelakie myśli, uczucia, programy. To jest dla mnie największy dowód na to, że to jest zakodowane w naszym ciele i dlatego warto nad tym pracować, warto uwalniać, warto przeprogramowywać, żeby to ciało tych zbędnych kamieni nie niosło. Niech buduje fundamenty z Twoich przekonań, z Twojej wiedzy, z Twojej intuicji, z Twojej świadomości. Niech rośnie w siłę, niech jest piękną rośliną, istotą połączoną z naturą. Oczywiście my żyjemy w bardzo nowoczesnym świecie, technicznym, mechanicznym, cyberprzestrzennym, ale pochodzimy z natury, od mamy ziemi. I pamiętajmy o tym pochodzeniu. Pamiętajmy, gdzie wracamy do siebie, do domu. A żyć możemy w każdej przestrzeni, w każdym czasie, w turbo super inteligentnych, tak jak mówię, mechanicznych, cyberprzestrzennych czasach. Możemy swobodnie przemieszczać się między tymi przestrzeniami, bo my możemy wszystko. Jesteśmy stworzeni na obraz Boży. Jesteśmy dziećmi Bożymi i nosimy w sobie cząstkę Boga. To jest właśnie kreacja boska. Przez nasze ręce, przez nasze twory Bóg dalej kreuje, bo ta kreacja się nie skończyła.
Takie słowo na niedzielę. <laughs> Dziękuję Ci pięknie za obecność, za tą praktykę, za połączenie, za zaufanie, za te 3 tygodnie, za subskrypcję, za komentarz, za kawę. Jeśli nadal któreś z tych punktów nie zostało odhaczone, jak najbardziej jeszcze masz na to przestrzeń. Przede wszystkim zasubskrybuj, żeby dostać powiadomienie o kolejnym ćwiczeniu i żebym ja mogła nadawać live, bo wtedy to już w ogóle będziemy w naszych tu i teraz, mimo że dzieli nas przestrzeń i odległość, i czas, <laughs> inna strefa czasowa. Ale wtedy to już w ogóle będzie pięknie, jeśli uda nam się połączyć najbardziej w tu i teraz. Ściskam bardzo mocno. Namaste.